A może
Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear. The whispers reaching my ears of warm intentions.
Pięknie.
Oh, Christmas, we'll burn the coziest fire.
Rzeczy, których potrzebujecie, to 50 gram masła, 130 gram mąki, 100 ml maślanki, jajko, 70 gram erytrytolu bądź cukru, szczypta soli, proszek do pieczenia, miska oraz coś do mieszania i lecimy z przepisem. Ja, słuchajcie, ten przepis odkryłam w tym roku, w sumie na początku tego roku, jakoś w lutym na tłusty czwartek i się w tym po prostu zakochałam i od kiedy tylko widzę foremki, które leżą gdzieś w szafie, to mam ochotę je po prostu użyć i zrobić ten przepis. Roztapiam sobie masełko, cudowny zapach, mieszam jajka, maślankę oraz słodzik bądź cukier i do tego wszystkiego dodaję rozpuszczone, ale uwaga, lekko przestudzone masełko. Sam proces jest bardzo przyjemny i też naprawdę bardzo szybki. Przesiewam sobie mąkę z proszkiem do pieczenia, dodaję szczyptę soli i znów wszystko mieszam i tak naprawdę to jest gotowe. Jeszcze pamiętajcie, żeby posmakować ciasto 56 razy, pobrudzić się na całej twarzy i już teraz definitywnie gotowe. Ja mam takie dziwne te foremki, to nie są chyba do końca foremki na donaty, ale takie już mi przyszły, więc takich używam.
Take over. Oh, Christmas, the word that's out on the street.
Wkładam do piekarnika na około 15, 20, raczej 20 minut.
Everyone out there deserves a little.
Pokażę Wam teraz szybko, jakie kupiłam rzeczy do zdobienia dzisiaj. Szukałam gdzieś czerwonych drażetek do robienia nosków, na przykład dla reniferów, i znalazłam takie czerwone Skittlesy, co fajnie, to one są takiej wersji zimowej i to jest smak owoców i cynamonu, więc całkiem spoko może się wpasowywać. Białych nigdzie nie było z takich Skittlesów, więc musiałam osobno kupić draże jako oczka. Tylko one są takie bardzo okrągłe, a nie takie płaskie jak Skittlesy, więc zobaczymy, czy to będzie w ogóle grało. Jakieś śnieżynki cukrowe. Białą polewę, lukier zielony, do tego też zielona polewa, bo lukier stwierdziłam, że będzie się kleił, a zielona polewa nie będzie. Czekoladowa mleczna polewa i jeszcze do tego precle, bo one będą robiły nam za co? A, za rogi renifera. Renifer ma rogi?
Cześć, bo mam dużo planów wobec.
Jeszcze 4 minutki i myślę, że będą dobre. Co najgorsze to jest to, że te foremki nie są takie bardzo do donatów stricte. Ktoś mnie zaczepia. Kto jest małym psem pomocnikiem? Ja i mój mały elfik pomocnik. Ty mój malutki piesku! Leć.
Stwierdzam, że nie ma co czekać i lecimy od razu z kolejną partią. Ten przepis to jest przepis, który ja znam, więc już nawet nie będę czekała, czy na pewno wyszedł, tylko po prostu robimy kolejne. Dano to 12 donatów.
And the animal kingdom.
Donaty pięknie rosną, wychodzą piękne, puszyste, mięciutkie, delikatnie maślane. Tak naprawdę po 3 dniach jeszcze było czuć, że są świeże, więc naprawdę bardzo fajnie. Też ważna rzecz, której nie dodałam na początku, tą foremkę popsikałam cooking sprayem, więc myślę, że dobrze jest, jeżeli ją trochę potraktujecie czymś tłustym, aby po prostu mieć gwarancję, że one wyjdą. Tamtego wieczoru też próbowałam w dekorację, że tak powiem, ale mi trochę nie wychodziło, więc po prostu zostawiłam je przykryte folią i stwierdziłam, że zajmę się tym jutro rano. Wiecie co, idę już spać, bo te pączki... Nie, jednak nie wyjdzie mi dekorowanie ich dzisiaj, ale jutro mam dopiero na 11 do szkoły, więc myślę, że podziałamy rano. Będę musiała rano też ogarnąć swoje paznokcie, przepraszam was za nie, ale po ostatniej imprezie coś z nimi dziwnego zadziało, więc wyglądają tak, a nie inaczej. Jutro mamy 6 grudnia, czyli Mikołajki, ogólnie moje jedno z ulubionych świąt, ale nie mam totalnie planu na jutro, o dziwo. I nawet nie zrobiłam sobie z Dominikiem prezentów, więc coś tak dziwnie, bo zazwyczaj one były, ale jakoś tak, nie wiem, po prostu w tym roku zabrakło chyba czasu. Spać, widzimy się jutro, dobranoc.
Give yourselves a raise. Here's to all good things and better days.
O Jezus.
Happiness, a life of love.
Zaraz sobie odpakujemy, ale tutaj są dobroci. Mam to. Ale nie wiem, gdzie mam czapkę Mikołaja. Jest mi strasznie z tego powodu przykro, bo ja uwielbiam Mikołajki i ta czapka Mikołaja to był kluczowy po prostu element Mikołajek, ale nie wiadomo, gdzie ona jest, się zgubiła. Dobra. Najpierw otworzymy sobie tego buta, bo wygląda na bardzo dobre słodycze. Pierwsze. Milka taka bąblowa. To bajeczny, uwielbiam go. Kinder Bueno najlepsze. Te batoniki WW. Śmiejżelki kwaśne, Milky Wayek, że <laughs> to jest takie fajne, Mikołajki są cudowne, bo można się poczuć jak taki cudowny, cudowny bachorek i się cofnąć do czasu, jak się jest takim małym dzieciaczkiem. Bardzo mi miło. Nie wiem, od kogo to jest. Zaraz padnie mi bateria w aparacie, więc musimy się streszczać. Tu jest szóstka. Mam nadzieję, że to będzie coś fajnego, jako że są Mikołajki.
Singing for my savior, my slayer,
Nie mam totalnie pojęcia, co to jest.
and the animal kingdom.
Singing for my Broadway dinner, thinking my 10 gonna get me through the winter.
Torba! O proszę!
Share the cup, pass that around.
Bardzo ładna, z napisem Wesołych Świąt.
Gonna find some truth on the sacred ground.
Ja bardzo lubię takie torby. Na pewno będę... O! Coś jeszcze?
Find some truth on the sacred ground.
Cześć, słuchajcie, montuję właśnie film, który oglądacie. Chciałam tylko dopowiedzieć, że but jest od mojego przykochanego taty, który rano pojechał do sklepu i go mi zrobił. I to jest mega kochane, dowiedziałam się dopiero po fakcie. I jeszcze była jedna rzecz, której nie pokazałam, mianowicie zostawiłam poprzedniego wieczoru u Dominika w aucie ładowarkę do laptopa i telefonu, dwóch najważniejszych rzeczy, które potrzebuję tak naprawdę w ciągu. I mój tata rano pojechał po te rzeczy do jakby wioski obok naszego miasta, więc tato, jeżeli to oglądasz, a możliwe, że tak, to musisz wiedzieć, że jestem strasznie ci wdzięczna i jeszcze teraz dziękuję, bo to było mega kochane. To były rzeczy, których bardzo potrzebowałam i szłam spać z okropnym humorem przez to, że wiedziałam, że będę miała z tym rano problem, a obudziłam się i zobaczyłam obok siebie torbę z moimi rzeczami, które zostawiłam i tak naprawdę to mi bardzo poprawiło humor z rana, więc dziękuję. Kakao waniliowa z kakao. Boże, aż trzy rzeczy, słuchajcie. Bardzo, bardzo fajnie, naprawdę. Kochane, bardzo mi miło. A torba jest świetna i bardzo się cieszę, że tu się znalazła. Mamy polewy, słuchajcie. Wzięłam i białą, i jeszcze zieloną, więc już wszystkie będą, ale dzisiaj innym sposobem będziemy to robić, lepszym niż wczoraj. Bo spójrzcie, wczorajszy sposób był bardzo słaby, bo one wyglądają bardzo, bardzo niechlujnie, więc musimy wykombinować coś innego.
The planet's gonna be so lovely on Christmas Day, my dear.
Bierzemy ponczusia.
I'm gonna get down on one on Christmas Day this year.
Pięknie. Do kolekcji.
I'm gonna get my love a golden ring on Christmas Day, my dear. On Christmas Day this year. On Christmas Day this year.
Teraz weźmiemy białą, bo ja się strasznie przejęłam, że mi nie starczy tej czarnej, a chcę po dwie warstwy zrobić. Chociaż wiecie co, no ja najpierw weźmiemy zieloną. Jezu, ona pachnie bardzo dziwnie. Ogólnie jest mi trochę przykro, ponieważ cały zamysł robienia tych mini donatów świątecznych był taki, żeby po prostu mieć prezenty dla moich bliskich, bliskich dla mnie osób na Mikołajki, ale nie wyszło to aż tak ładnie, jak chciałam, żeby wyszło. Nadal uważam, że są urocze, tylko wyglądają trochę, jakby robił je ktoś, kto ma 5 lat maksymalnie, więc stwierdziłam, że na prezent niekoniecznie się nadają, ale słuchajcie, naprawdę wam polecam je zrobić, bo jest mega fajna zabawa. To jest, no przyznam szczerze, to było dla mnie o wiele fajniejsze niż pieczenie pierniczków.
Aż śmiesznie to brzmi, ale naprawdę ja się bawiłam przy tym świetnie. Naprawdę można się pobawić. Sam proces był cudowny, efekty moim zdaniem były też bardzo zadowalające, a w szczególności przepyszne. Jeżeli macie więcej zdolności artystycznych niż ja, a zakładam na 100%, że macie ich więcej, to naprawdę spróbujcie.
On Christmas Day this year.
Co? Nie ma chyba w zimę nic lepszego niż przyjść do domu. Przywitanie się z pięknym pieskiem, który na ciebie czeka. Uwielbiam, jak Mia się ze mną wita. I po prostu jest tutaj ciepło, ja wracam zawsze ze szkoły pieszo, mam dosyć blisko, około 15 minut. Mam całe czerwone ręce z zimna, jest nieprzyjemnie, pada śnieg. Zjem sobie teraz pyszny, ciepły obiad. Otworzymy sobie paczkę niespodziankę, bo dostałam od Strongpointa paczkę niespodziankę, więc idealnie na Mikołajki. Ogarnę trochę w pokoju, bo rano nawet nie zdążyłam posprzątać. Zależy mi, żeby przetestować tą chałwę, którą rano dostałam z kalendarza. Uwielbiam chałwę. To jest w ogóle taka healthy, bo to jest ksylitol zamiast cukru. Bardzo fajnie.
Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear.
Patrzcie, jak to pięknie wygląda.
The whispers reaching my ears of warm intentions.
Dobra, uwaga, otwieramy.
Oh, Christmas, we'll burn the coziest fire while wrapping love that's disguised as pretty presents.
O Jezu!
Everyone I know deserves a little bit of love. Every face I've seen through the year. Now's the time to see the good and try to rise above petty things that compromise our cheer. Oh, Christmas, the ground is fashionably green, but I imagine a scene with snow.
Włączyłam z tym fokusem. Dobra, jemy donaty, będziemy próbować. Ja trochę już wiem, jak smakują. Mija! No nie, bo nauczyłeś się szczekać cały czas.
Nie, to ja?
Dobra, ja biorę tego.
To ja biorę tego.
Co?
Czemu?
A czemu nie reniferka?
Dobra, reniferka biorę.
No to może tego, bo ja nie wiem, czy ty wolisz mleczną. Chyba ten będzie lepszy, misiu.
Chyba ten wolę będzie lepszy, no.
O, dobra, uwaga, jemy. Choćby się nie zaraz ten.
A mogę wyjąć te plecy?
No trzy... Nie, no jedz teraz!
Mmm!
No ja wiem.
No dobra, dobra. Mhm.
Pyszne? Ale to ciasto naprawdę...
Co?
Weź rękę z tyłu podłóż. Na samą twarz. O, prawie mamy to. One są mięciusie, co? Mokre w środku takie dosyć, co?
Mhm.
Obojętnie jaki.
Czy nie smakuje?
Bardzo mi smakuje. Mhm.
Pij.
Co? Kawkę?
Weź włącz telewizor.
A nagrywanie może, co?
No.